Ekran!
Sportakusie, jesteś gotowy? Wchodzisz na wizję za 4, 3, 2, 1, teraz!
Leniuchowo uwielbia ruch. Dołącz do nas. Nie pożałujesz. <laughs> To się nazywa telewizja.
To było wspaniałe, tak! Haha, to mi się bardzo podoba.
Już czas na nowe gry. W Leniuchowie witaj i ty. Tutaj Robbie dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też. Miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś was.
Leniuchowo.
Telewizja Pixela.
Dobra, dobra, a teraz ustawię antenę. Maszt wysoko w górę. Ha. Ha. Oglądacie wasz nowy kanał Leniuchowo, w którym na pewno nie zabraknie sportu, kulinariów i wspaniałej zabawy.
Halo?
Nasze kamery są już gotowe. Na początek zobaczymy, co słychać u Stefanii.
Tarara, tarara. Mhm.
Aha. Dobra, jesteś gotowa? Stefanii?
Tak, sportowe słodycze i mikser także.
Świetnie. Następnie odwiedzimy Sportakusa, a potem burmistrz i Bessie przekażą wam wiadomości.
O, tylko u nas wieści z pierwszej ręki.
Prawda. Zobaczycie też Ziggiego i Stingiego w kuchni.
O!
Witamy wszystkich. Mój program zaczniemy, gdy policzymy wszystkie składniki.
Stingy, to nasz program.
No, moje jabłka, mój program.
Typowe.
7, 6.
Co?
A na deser mamy talk show Trixie.
Siemka, moje drugie imię to Gadka.
Wszyscy gotowi?
Tak!
No to startujemy!
Tak!
Ha!
Już czas na nowe gry.
Co to jest?
Witaj i ty. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się.
Bing, bang, rigi, dang, takie słowa.
Owoce dają energię.
Oglądacie telewizję Leniuchowo. Zostańcie z nami, a nie pożałujecie.
Mają własną telewizję?
Zapewnimy wam najlepszą rozrywkę.
Dosyć! Dłużej nie zniosę czegoś tak okropnego! Ha! Ale zaraz! Skoro oni mogą mieć swoje własne programy, to i ja mogę! <laughs> W końcu jestem przystojniakiem, elegantem i talentem czystej wody. Ale to nie wszystko. Jestem geniuszem! <laughs> Tak! Muszę ich mieć na oku.
Czas na pokaz energii. Wystąpią Stefani i Sportakus.
To się jeszcze okaże. Potrzebuję jakiegoś przebrania. Aha! <laughs> Idealne! Czas na telewizję. <laughs>
Stefani, wchodzisz za 4, 3, 2, 1, już!
Kiedy otwierasz oczy, widzisz świat.
Tak!
Jest cudowny, pełen różnych barw.
Łącz je, mieszaj i proszę uwierz mi, coś całkiem nowego stworzysz właśnie ty!
Kolor, kolor, w kolorach ziemia cała. Żółć i zieleń, zabawa doskonała.
Żółć i zieleń, zabawa doskonała.
Hej, Pixel, myślisz, że Sportakus jest gotowy?
Sprawdźmy. Sportakus, wchodzisz za 3, 2, 1, już!
Witajcie! Dobrze was znowu widzieć. Macie sportowe słodycze? Bo będziemy się dużo ruszać.
Tak!
Gdy nie będzie sportowych słodyczy, nie będzie i energii, i tego całego hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup. O tak! <laughs> Co to za dźwięki?
Ruch to zdrowie!
Uwaga, Stefani, wchodzisz? Już!
Kolor, kolor, w kolorach ziemia cała. Żółci, zieleń, zabawa doskonała.
Tak, super!
Kolor, kolor, w kolorach ziemia cała. Czerwień, fiolet, zabawa doskonała.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Uwielbiam zabawę kolorami! Tak! Podobało wam się? Teraz nauczę was, jak zrobić ze sportowych słodyczy tęczowy koktajl. Mogę przysiąc, że sportowe słodycze tu leżały.
To gdzie są?
Pixel, co mam robić?
<laughs> To było proste. A teraz...
Pędź do teatru, przełączę na wiadomości.
Dobrze.
Mam pomysł. Czas na kamuflaż! Cześć, jestem Rob R. Rolonko. Zawsze pierwszy w centrum wydarzeń. Już czas!
Burmistrzu, wchodzimy za 3, 2, 1, już! Burmistrzu, już!
Co już?
Zaczyna pan!
Ale co?
Wujku, jesteś na wizji. Zacznij czytać.
O, tak, oczywiście. Witam Państwa serdecznie w programie Dobre Wieści. W parku w Leniuchowie wyrosły 4 przepiękne kwiatki. Widziano też 3 kolorowe motyle latające wokół drzew. Przejdźmy do kolejnych wydarzeń.
Pożegnaj się, burmistrzu.
Moje włosy! Moje notatki! Ojejciu! Wracajcie!
Hej, a ty kto?
Jestem nowym prowadzącym, Rob R.
O?
Rolonko. Oglądacie fatalne wieści.
Co?
Temat dnia. Sportowe słodycze są bardzo szkodliwe.
Nie.
Z ostatniej chwili sport został właśnie uznany za nielegalny.
Co to jakieś bzdury?
Szkoda.
Wchodzimy z pogodą. Pogoda!
Dobra.
Ja? Gotowa? O! Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w ten piękny i słoneczny dzień. Dzisiaj...
Ja zapowiem pogodę.
Bessie!
Spójrzmy na mapę pogody. Ha, witam. Spójrzmy na mapę pogody. Ptaków brak.
Co?
Słońca brak. Dziękujemy białym chmurkom. Czekają nas burze, deszcze, dużo deszczu. Będzie niebezpiecznie, więc zostańcie w domach i nic nie róbcie.
Ten koleś psuje nasz program! Stefani, ustaw kamerę na Trixie, puścimy jej talk show!
Tak jest.
Hej, ja nie skończyłem! Nie skończyłem! Ach!
Właśnie, że tak! Trixie, jesteś na wizji!
<laughs> Jeszcze nie moja kolej!
Po prostu zacznij mówić! Proszę, muzyka!
Witajcie w moim nowym programie! Hurra! <laughs> Wezmą w nim udział wspaniali goście! Zaraz, zaraz, nie mam żadnych gości. Pixel, gdzie moi goście?
Goście.
Pixel, załatw mi tu kogoś!
Co? Jestem nadzwyczaj wspaniały. Gość wprost wymarzony. Czas na kamuflaż.
A? A kto to?
Żadnych fot, żadnych fot! Autografów też.
Pixel, kto jest moim gościem?
Nie wiem.
Witam! Ja będę twoim gościem.
Co tu się dzieje?
Skąd on się tu wziął?
Cześć! Miło mi cię poznać. Witam wspaniałą widownię. <laughs> Cudownie.
Ale kim pan jest?
Właśnie.
<laughs> To był świetny żarcik. Kim pan jest? <laughs> Czego to ja nie robiłem? Jestem pół człowiekiem, pół mitem. Jestem fioletową legendą!
A?
Fioletowa legenda, co z wami? Toczycie się.
Hej, Pixel!
<laughs>
Mówiłeś, że mój gość będzie wyjątkowo interesujący!
Tak, ale...
Co? Jestem interesujący. Jem lody, ciastka i żelki przez cały dzień.
Nudy!
Wcale nie nudy. Ja codziennie długo śpię.
Nudy!
Jestem wyjątkowy i interesujący. Jestem, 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 jestem!
A?
<laughs> Dobra, ale gdybyś był naprawdę interesujący, to byś żonglował, śpiewał albo tańczył.
Powiedziałaś tańczył?
Aha.
Ha! Ha! Muzyka!
Muzyka, tak jest.
O! Super! <laughs> Nieźle! Tak trzymać! O! Hej, hej! Uważaj!
Nie, nie, nie!
Uważaj! O! Ojej!
Upsik!
O!
O, moja kamera!
W końcu coś się dzieje.
Muszę przełączyć na program kulinarny. Kamera numer 3. Ziggy, Stingy, zaczynajcie swój program i to natychmiast!
O, nie ma mowy!
Co? Trixie, pomóż mi!
Ziggy, no powiedz coś.
Coś.
Po prostu mów!
Nie, nie, nie. Zapowiedz teraz mój program.
Ale to jest przecież nasz wspólny program.
Zrób to już.
No dobrze. Witajcie w programie Ziggiego i Stingiego. Gotowanko.
Ziggy chciał powiedzieć w programie Stingiego i Ziggiego.
Tak. Dzisiaj pokażemy, jak wygląda zamek zrobiony z jabłek.
A już za chwilę szkoła gotowania Robiego Zgniłka. Ulala! Haha, czas na kamuflaż.
Dobrze wam idzie, chłopcy.
Och, składnikami są jabłka.
I jabłka.
50 jabłek.
49.
Może lepiej zacznijmy.
Tak, racja.
Voila!
Dobrze.
Kim ty jesteś?
Jestem światowej sławy kucharzem Robuar.
Właśnie.
Hej, to jest mój program kulinarny.
To jest nasz program kulinarny.
Obydwaj wylatujecie z ramówki.
Co?
No, a teraz sio, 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 sio.
Nie,
Dzięki, dzięki, pa. <laughs> Witajcie. Już za chwilę przygotujemy najsmaczniejszy posiłek w całej historii kulinariów. Fuj. Ach, będzie to cukierkowo-słodkie, czekoladowo-lodowe, pycha mniamuśne ciasto. Najpierw wrzucamy czekoladę.
Co?
Teraz trochę cukru.
O!
<laughs> Oraz garstkę lizaków. Mieszamy składniki.
Czekolada, cukier, lizaki. Co?
Wygląda przepysznie, ale to chyba niezbyt zdrowe.
Jesteś kucharzem?
Nie.
A byłeś w szkole gastronomicznej?
Nie.
Masz wielką, białą kucharską czapkę?
Nie.
Nie?
Ja tylko...
To siadaj stąd!
Dobra.
Tak. A teraz wkładamy naszą masę do lodówki.
Katastrofa!
Tak miało być. Świetny przepis. Tak gotuje kucharz Robuar.
O, ten kucharzyna zaniża nam oglądalność. Muszę coś wymyślić. Stefani, Trixie, słyszycie mnie?
Teraz w górę! Tak, tak, pchajcie! Jeszcze trochę!
Nie jest aż tak źle.
Świetnie!
Musimy coś wrzucić na wizję natychmiast!
Ale co?
Właśnie!
A co powiecie na teatr pacynek?
Świetnie, ale skąd weźmiemy pacynki?
Te wystarczą?
Bomba. Wchodzisz za 3, 2, akcja!
Cześć, witamy was w pacynkowym pałacu. Oto mały Piszczek. Przywitaj się z dziećmi. La, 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 la. I jego przyjaciel Bzyczek.
Pacynki?
O nie, przecież to idzie do wszystkich domów na świecie!
Tym razem zdecydowanie przegięli. Muszę powstrzymać tę głupią stację raz na zawsze! Bez tej anteny satelitarnej kanał Leniuchowo przejdzie do lamusa!
Bzyk!
Nadchodzi Robi! No i gdzie paczuszki? Niczego nie widzę. Aha, to chyba to. Tada! Jestem geniuszem! Jestem gorylem! Ach! Swędzi mnie! Muszę to szybko ściągnąć! Muszę powstrzymać tę medialną porażkę! Już wiem! Zepsuję im antenę! Tak!
Ale swędzi.
La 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 la, la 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 la. To tragedia.
Jeszcze troszeczkę. Muszę im zepsuć ten talerz anteny. Nie, nie chcę puścić. No już, no już. No nie! Zacięło się.
Co? Co się dzieje? O nie! Muszę sprawdzić antenę. A? Co ten goryl wyprawia z moją anteną? Nie rób tego!
Czemu to nie puszcza?
Ten maszt za chwilę się złamie.
Ja spadam! Ja spadam! Pomocy!
Ktoś ma kłopoty.
O nie!
A, Sportakus!
Czy to jest goryl?
Burmistrzu, czy pan to widzi? To wielka sensacja! Na moim dachu!
Uciekaj stąd! Nie potrzebuję twojej pomocy!
Gotowe, wujku?
Burmistrzu, opowie pan na żywo historię goryla. Akcja!
Już!
Mówi Milford Dobrowolski, mamy dla was sensację.
Poszli stąd!
Przeogromny goryl znalazł się w wielkim niebezpieczeństwie.
Zostawcie mnie w spokoju!
Do akcji wkroczył właśnie Sportakus, który chce uratować to duże zwierzę.
Hej, gorylu!
Nie potrzebuję pomocy, Sportakusku!
Uważaj, to niebezpieczne!
Nie! Nie! Zjeżdżaj skąd przyleciałeś! Nic mi nie będzie! Dam sobie
Za chwilę maszt się złamie, a goryl spadnie z wysokości. Hej, panie gorylu, proszę nam powiedzieć, co pan tam robi?
A co? Chcę zniszczyć tę antenę na zawsze!
Sami państwo słyszeli.
O nie!
O rety, stacja telewizyjna jest zagrożona.
O nie! On spada!
Goryl spada!
A? O nie!
O, wielkie nieba!
A? A? A?
Robi zgniłek? O, oczom nie wierzę!
Ciekawe, co w telewizji.
Burmistrzu, słyszy mnie pan? Ten goryl to robi zgniłek.
Słyszeliście? To nie goryl, to był Robi Zgniłek. Ojejciu!
Dzięki, Sportakus, to było niezłe.
I skończyły nam się programy.
Nieprawda? Mamy w zanadrzu jeszcze jeden.
No tak! <laughs> Super! Zwołaj wszystkich do teatru!
O tak, zaczekaj!
Kto mnie słyszy, niech pędzi do teatru.
5, 4, 3, 2, akcja!
Bing bang, rigi digi dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, tańczę, tańczę. Bing bang, rigi digi dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się. Tak!
Hurra! Dobra, na dziś wystarczy.
Koniec z małpowaniem. I koniec z małą telewizją. A teraz się zrelaksuję i postaram się nie myśleć o tym wstrętnym niebieskim pajacu. Nigdy więcej.
Dzisiaj byliśmy świadkami, jak Sportakus uratował Robiego z gniłka.
Pomocy! Ratunku! Co?
Tylko dzięki umiejętnościom Sportakusa Robiemu Zgniłkowi nic się nie stało.
Co?
Kolejna akcja ratunkowa Sportakusa wybawiła z opresji Robiego.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Krystyna Kozanecka-Kołakowska. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki montaż Sławek Gładyszewski. Opracowanie muzyczne Marta Radwan. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Jakub Szydłowski, Magda Wasylik, Tomasz Steciuk, Lucyna Malec, Anna Apostolakis, Beata Wyrąbkiewicz, Jolanta Litwin, Paweł Szczesny, Janusz Zadura.